I każdy dzień tak inny jak twoje sny, choć jesteś tak codziennie odmienna.
Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, którego nigdy u mnie wcześniej na kanale nie było. Jest to filmik o... Mm, dziewczyny to nazywają bubel. Może bubel niekoniecznie, bo dziewczyny to były tym pro-, produktem zachwycone na YouTube swego czasu, tam pięć lat temu. Ja to kupiłam niedawno, w, w pół roku, może troszkę więcej. E, przekonując się do tego, że po prostu ja prostuję często włosy. E, w zakładzie fryzjerskim, w domu. Mam taką prostownicę, wiecie, domową, nie jakaś tam, wiecie, mega, tak jak tu jest na przykład napisane na dwieście trzydzieści czy na ta czterysta z kawałkiem do nanoplastii. Dlatego też to mnie przekonało już to, e, tygodniowe prostowanie w domu i, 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 e, raz w tygodniu w, w, u fryzjera, żeby po prostu zrobić sobie coś, żeby tak nie prostować, nie niszczyć włosów, więc dlatego zdecydowałam się na nano, nanoplastię. Yy, zachęcam do obejrzenia filmika, fi-, filmiku o właśnie o nanoplastii. Yy, to kupiłam, mówię tak, pół roku, może troszkę więcej temu, żeby, yy, sprawdzić, jak to działa, no bo wiecie, prostownica, suszenie, prostownica, yy, szczotka w ręku, grzebień w ręku, prostowanie i tak dalej. I modelowanie w czasie prostowania, więc stwierdziłam, że może jednak przetestuję tą szczotkę, mm, do dwustu, nagrzewającą się do dwustu trzydziestu stopni, żeby, mm, wyprostować włosy. Nie potrzeba do niej grzebienia, nie potrzeba do niej szczotki, po prostu nagrzewamy takie cudo. Jest tutaj włącznik pod prąd. Tutaj pokazuję, a, gdzie ona pokazuje? Tutaj mamy guziczki włącznika, dodajemy bardziej temperaturę. Sorry za włosy, ale Julka prostowała. Dodajemy, zmniejszamy temperaturę. Tu jest jeszcze napisane na pudełku od sześćdziesięciu do dwustu trzydziestu, więc, więc pewnie tak jest. Te ząbki są bardzo sztywne. To nie jest metal, to jest silikon połączony z plastikiem, ale one są bardzo sztywne. Może mają za zadanie to, żeby właśnie prostować włosy, ale one są tak sztywne, że te włosy ciągną. Jak pani mnie podczas nanoplastii, ale ona mi prostowała, a nie, nie czesała. To jest coś strasznego. Ja nie mam za dużo włosów, w sensie mam grube i, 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 i dużo ich mam, ale są krótkie, więc wiecie, od nasady jak pociągniecie, jak to jest powiedzmy głowa i od nasady pociągniecie, to u mnie już się kończą. I tak mnie strasznie ciągnęły. Julka ma długie włosy do połowy, trzy czwarte pleców i, i mówi, że jej to nie przeszkadzało. Mnie to przeszkadza. Mnie to strasznie ciągnie. To nagrzewanie faktycznie się robi, robią się ciepłe te ząbki i one niby mają prostować. U mnie nic takiego się nie zadziało. Dla mnie to jest totalna porażka. To nie kosztowało dużo, bo to kosztowało chyba dwadzieścia trzy złote.
Ale to tak kosztuje na Allegro, bo w tamtym roku na, na Boże Narodzenie też koleżanka właśnie kupiła. Szkoda, że nie dała mi do, do przetestowania mojej, bo wydała dwadzieścia pięć złotych. Też na Allegro kupując córce. Miałam zapytać, jak się u niej to sprawdza, bo ta córka też ma do połowy pleców, też troszkę dłuższe włosy. I, i, i jestem ciekawa, co, co ona by powiedziała na ten temat. Ja jestem z niej niezadowolona. Niedużo pieniążków, ale idzie do sprzedania. Będę musiała to troszeczkę płynem potraktować, dezynfekującym i po prostu sprzedać. I jeżeli ktoś się skusi, to kupi. Jeżeli się nie sprzeda, to po prostu wyrzucę. No bo to też się używa, wiadomo, włosy i tak dalej, więc no to nie jest higieniczne, ale u fryzjera też dezynfekują i każdy nie ma swojej szczotki, więc, więc zobaczymy. Ja mówię, że to jest, dla mnie to jest totalna porażka i szkoda było tych moich dwudziestu pięciu, dwudziestu siedmiu złotych. Więcej się nie dam tak zrobić. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.